Każdy z nas ma jakąś taką swoją wymarzoną kobietę, swojego crusha. No i od kilku miesięcy czy lat przegląda tam po prostu na Instagramie jego zdjęcia i tak dalej, ale boi się podrywu, tak? Boi się poderwać. Natomiast ja z okazji zbliżających się walentynek chcę wam powiedzieć, jak to zrobić, żeby uskutecznić swoje podrywanie. I teraz tak, najważniejsza rzecz, jaką trzeba zrozumieć, to jest taka, że tak naprawdę nie ma czegoś takiego jak podrywanie. <laughs> Już tłumaczę, o co mi chodzi. Zobacz, że jeśli podejdziesz do podrywania w sposób taki, że jest to tylko i wyłącznie zadawanie pytań i sprawdzanie tego, jak zareagował twój rozmówca, no to jest dużo łatwiej niż używać tego słowa podryw, a za nim się po prostu taki ciężar, wielki kamień, że ty musisz trzepotać rzęsami, musisz po prostu pokazywać mięśnie i tak dalej, i tak dalej. Nie. Podrywanie to jest tylko i wyłącznie zadawanie pytań i sprawdzanie, jak ta druga osoba zareaguje.